Witam Was w kolejnym odcinku instrukcji. Dzisiaj zajmiemy się absolutnymi podstawami interfejsu użytkownika programu Hydro Player. Omówię e, podstawy, czyli nie wszystkie może przyciski z tego interfejsu, bo niektórymi zajmiemy się później, natomiast część z Was albo większość z Was już sobie dała radę z obsługą tych przycisków. Przy okazji pojawiła się jak zwykle nowsza wersja, już jeden zero zero trzy. Zapraszam do pobierania aktualizacji, gdy tylko się ukaże, bo nie wiem, czy od razu po tym odcinku dokonam aktualizacji w internecie. Uwaga, uruchamiamy program, moi kochani, jest to wersja jeden zero trzy beta, full test only i interfejs użytkownika. Niektórzy z Was mówili, że tutaj nie działają gdzieniegdzie jakieś przyciski, a w międzyczasie przecież wyświetla się jakaś grafika na ekranie. Nie, nie, moi drodzy, tutaj program się jeszcze nie uruchomił, nie uruchomił tak najważniejszego mechanizmu, takiego serwera odtwarzania multimediów. To jest tylko grafika, która jest w tle jakby tego programu. Ona jest z nim na stałe związana, a nie to, że wyświetlana i można ją zmienić. Dlatego też zauważ, że gdy klikam na przykład sobie, próbuję tutaj kliknąć do wyciszenia, to mam Open Media First, czyli najpierw otwórz jakieś medium, obrazek i tak dalej. Co mamy jeszcze w tym interfejsie ważnego? Proszę bardzo, tutaj nam, gdy podjeżdżamy myszką, pojawia się About Us, ale to już chyba wiecie, każdy to zobaczył. Tu będzie wyświetlała się informacja o licencji w przyszłości, kiedy będzie ten program i tak dalej, i tak dalej. Tutaj nie ma za dużo do tłumaczenia. Już wiecie też z poprzedniej lekcji którejś, że można sobie tą ramkę zwiększać, zmniejszać poprzez menu, ale nie chciałbym teraz omawiać menu. Co omówimy dzisiaj króciutko? Przyciski do sterowania mediami, nie do otwierania mediów, chociaż jeden przycisk na dzisiaj też będzie potrafił otworzyć media. Omówimy sobie tę część o interfejsu, może łącznie z, no, z tutaj, z tą i z tymi cyframi, liczbami i tak dalej. A zatem, moi drodzy, no chyba każdy z Was poszukiwał przycisku, żeby można było otworzyć jakiś obrazek, jakiś film, skoro już wiecie, że to jest do oglądania filmów. Każdy z Was dotarł do tego przycisku, ale ja go zostawię na później. Natomiast zauważcie, że właśnie gdy nie jest otwarty żaden film, żaden obrazek w programie, to próba kliknięcia play, tutaj się pojawiają tym razem już skróty w najnowszej wersji programu, to próba kliknięcia play spowoduje, że właśnie program przechodzi w tryb otwierania mediów, do, aby wybrać medium gdzieś z dysku. I zróbmy to na początek. Play i proszę bardzo, wejdę sobie na przykład w mój folder z mediami, gdzie mam i filmy, i same obrazki oraz mieszane media, obrazki i filmy. Wejdę na przykład w filmy i proszę bardzo, klikam tutaj sobie taki filmik, który też jest z dźwiękiem akurat.
I proszę bardzo, ten filmik leci. Mam nadzieję, że słyszycie tutaj też dźwięk, a jak nie, no to proszę bardzo, tutaj jest taki suwak do regulacji głośności tylko tego medium. Widzicie, teraz zrobiłem na sto procent, to ładnie tutaj działa. Idąc od prawej strony, skoro już dotknęliśmy przycisku tego suwaczka do regulacji głośności, oczywiście jego stan się zapamiętuje pomiędzy uruchomieniami programu. Zobaczcie, ustawiłem na osiemdziesiąt dziewięć procent, zamknę program, uruchomię go ponownie i suwaczek będzie sobie stał na osiemdziesięciu dziewięciu, na osiemdziesięciu dziewięciu procentach. Ponownie otworzę ten sam film, niech on sobie leci z taką głośnością. Gdybym chciał szybko wyciszyć, a nie suwać suwaczkiem, to klikam tutaj w mute, czyli wyciszenie. Albo teraz mi się pojawia tutaj podpowiedź mute off, czyli wyłącz wyciszenie. Bardzo prosty przycisk, chyba też każdy z Was doszedł, do czego to jest. Co dalej? Możemy sobie e, e, oczywiście nasz film zapauzować. Zobaczcie, gdy klikam pause, ja wiem, że to są oczywiste sprawy, ale że to trochę jest jeszcze po angielsku, po polsku będzie w przyszłości, e, to nie wszyscy wiedzą, że e, zapauzowanie spowoduje, że film zatrzymuje się w jakimś miejscu. Tutaj na dole też chyba daliście radę zaobserwować, że cały ten dolny niebieski szeroki suwak to jest pasek postępu filmu. Gdy jest odtwarzanie, to ten tutaj suwaczek się przesuwa w prawo, ale my możemy go w dowolnym momencie, ten, tenże suwaczek złapać i przesunąć w którąś ze stron. Zobaczcie, na dodatek powoli przesuwając, widzicie, że jakby zmieniamy to wszystko poklatkowo. Możemy robić. I gdy będzie szybko, to niestety złapie nam tylko jakieś klatki końcowe. Przy okazji widzi, widzicie, że tutaj po lewej stronie tego paska postępu są podane dwa czasy. W nawiasie kwadratowym żółty to jest łączny czas trwania całego filmu. Z tego widać tutaj, że ten filmik ma minutę, czterdzieści sekund i około dziewięćset trzydzieści siedem milisekund. Natomiast tu widzimy bieżący moment odtwarzania trzydzieści sześć, siedem sekund i tam jakieś milisekundy sobie lecą. Gdy nacisnę pause, zatrzymam, również mogę przewijać i przesuwać, ale będzie to w stanie zapauzowanym. Można docierać, program jest fajnie zrobiony, można docierać naprawdę bardzo fajnie do poszczególnych klatek filmu. Gdybyśmy nie mogli dotrzeć do akurat prawie że pojedynczej klatki filmu, która nas interesuje, to pewnie się domyśliliście, że mamy tutaj takie dwa przyciski w lewo, gdy na niego podjadę, to mam frame back, czyli jedna ramka wstecz albo jedna ramka do przodu. Ale zanim omówię te przyciski, to zobaczcie, gdy zrobię play, gra. Gdy pause, zatrzyma się w tym miejscu. A czym się różni pause od stop? Ano tym, że gdy kliknę stop, to zauważcie, że ten suwaczek skoczy na sam początek, ale o, i w trybie pause y, widzę, że w trybie y, play dopiero chyba skoczy, bo tu mogę klikać w ten pasek. Uwaga, klik.
O, i skoczył teraz na sam początek. Gdy było zapauzowane, nie skoczył. Drobny błędzik przy okazji <laughs> na sam tworzenia tego poradnika to wykryłem, ale będę nad tym pracował. Zauważyliście zatem też przed chwilką, że oprócz przesuwania samym suwaczkiem mogę też klikać w dowolne miejsce tego paska i przewijać się do określonego momentu filmu, nieważne jak on jest długi, ten przeskok raczej następuje dość szybko. Gdy film jest zapauzowany, również mogę zamiast ciągać suwaczek, to przeskakiwać szybko pomiędzy fragmentami filmu. Sprawdźcie to sobie nawet na długich filmach. Działa to dosyć fajnie i rewelacyjnie. Ale dobra, załóżmy, że chcemy jakiś moment sobie przewinąć, klatka wstecz, klatka w przód, na przykład tutaj zaczyna się laserowanie, czyli na moment laserowania, gdy przeciągam suwaczek, zobaczcie, to jakby nie mogę trafić w pierwszą klatkę. No to przeciągnę tak, że tu mam powiedzmy którąś klatkę z kolei i mogę sobie tutaj klikać pojedynczą klatkę wstecz. Ale oczywiście tych klatek też może być dużo, a czasami będzie wrażenie, że o pojedynczą klatkę się nie chce cofnąć. To wynika czasami ze sposobu zapisu tak zwanych kluczowek keyframe'ów, kluczowych klatek w filmie M P cztery, ale możemy sobie wcisnąć przycisk Shift i zobaczcie, wtedy zgrubnie będzie przeskakiwało tam o pięć klatek w jedną, o pięć klatek w drugą. Gdy minął już ten moment, to mogę sobie teraz puścić przycisk Shift i o pojedynczą ramkę docierać do momentu, kiedy mi właśnie startuje tutaj laserowanie, jakaś konkretna klatka filmu, bo chciałbym zrobić później jej zrzut ekranu, a można zrobić, ale dzisiaj nie będę mówił o tej drugiej rzeczy. Co do interfejsu, zauważyliście też, że co chwilę, gdy przestaję ruszać kursorem myszy, zobaczcie, rączki w górze, kursorem myszy nie ruszam, cały ten H U D, ta informacja na dole, ten pasek znika. No to jest cała moja idea i mi się to bardzo przydaje, jeśli chodzi o odtwarzacze bezramkowe. Przy czym znikają też na górze przyciski do zmienia-, do zminimalizowania programu, do y, paska. Proszę bardzo, ten, ten przycisk znika, mamy go na pasku na dole zadań i znika przycisk zamknięcia. Trzeba poruszyć kursorem. Oczywiście, gdy jestem poza oknem programu, ten H U D i te właściwości też znikają, moi drodzy. Tak to ma działać, ale uwaga, nie znikają i tak ma być, gdy uruchomimy program i nie ma uruchomionego, odtwarzanego żadnego medium, czyli ani obrazka, ani, ani filmu. Zobaczcie, że mogę też otworzyć teraz jakiś obrazek. Wejdę sobie do obrazków. I tutaj sobie odtworzymy ten obrazek. Tutaj tak samo ten H U D zniknie nam i mamy po kolei, proszę bardzo, znaczy po kolei i wyświetlony mamy obrazek również bezramkowo. Możemy sobie dać na cały ekran. Zauważcie, że przy przeskalowywaniu ekranu, czasami przy załadowaniu filmu, taka fajna jakby animacja tego następuje. To jest efektem specjalnych narzędzi, które używa program Hydro, Hydro Player, tych, które ściągnął na początku po jego instalacji, które to pokazywałem, narzędzia i folder z tymi narzędziami Atnel Media w pierwszym odcinku instrukcji. Zatem słuchajcie, tutaj oczywiście można byłoby powiedzieć, że w trakcie, kiedy odtwarzamy obrazek, no to niepotrzebny jest ten pasek postępu, no bo przecież to nie jest film, on się nie będzie przesuwał. Dlatego ja go nie ukrywam. Wiecie z jakiego powodu? Dlatego, że program potrafi również odtwarzać e, obrazki w postaci tak zwanych gifów, plików GIF. A jak wiecie, mogą to być obrazki statyczne, ale mogą być to obrazki animowane. A ten program idealnie je odtwarza klatka po klatce i wtedy będzie działał pasek postępu, będzie widać przewijanie, będzie można zrobić pauz, będzie można wręcz wybrać, sprawdzić dowolną klatkę gifa, a później dowiemy się w przyszłości, jak to zapisać jeszcze zrzut z, z ekranu z tego właśnie odtwarzacza na dysk, bo chcemy z animowanego gifa gdzieś którąś klatkę wyjąć. Zresztą jeszcze sporo będzie ciekawostek na temat jakby obróbki, no bo to już bardziej podchodzi pod obróbkę mediów. Zobaczcie też, jeszcze raz wyłączę program i włączę go ponownie, że po włączeniu, e, tak, po włączeniu rzeczywiście, tu już chyba pokazywałem w którejś części instrukcji, że dokąd nie najadę myszką, to na dole tego, e, tego paska z narzędziami nie widać, widać tylko na górze, e, tutaj w tej okolicy e, przycisk do wyłączenia programu i do zminimalizowania, ale gdy tylko wjadę kursorem myszki w obszar roboczy programu, to ten cały pasek się pojawia. Po włączeniu widać tutaj taki napis Open Media Folder i zobaczcie, że gdy przejeżdżam po nim myszką, to on się zaznacza na niebiesko, a jednocześnie kursor zamienia się w łapkę. Gdy zobaczycie taką łapkę, to znaczy, że program Wam mówi i zachęca Was, tu można kliknąć. Przy czym zwróćcie uwagę, że jak ten kursor myszki czubkiem najeżdża pomiędzy literkami, tutaj tego nie zgłaszajcie jako błędu, bo tak to będzie działało, to się nie zamienia to na niebiesko, ale jeśli go poruszycie po tych literkach, traficie na literki, to zamienia się na podświetlony na niebiesko, co oznacza, że można kliknąć i uwaga, robię klik lewym przyciskiem myszki i otwiera mi się folder, w którym będę miał zapisane, obrobione przeze mnie później media, tak, tak, bo ten program będzie pozwalał obrabiać na różne sposoby zarówno pliki graficzne, jak i filmowe. Oczywiście wiecie o tym, że do tego folderu można dotrzeć uruchamiając normalnie program Explorator Windows. Wystarczy przejść na dysk C, wystarczy przejść do folderów, do, do, które, do którego wgraliście program. W moim przypadku jest to e, programy Atnel, a później Hydro Player i tutaj widzicie ten folder media. Czyli na wiele różnych sposobów można do niego dojść, ale tutaj musiałem się trochę przeklikać, prawda? A czasami potrzebuję szybko mieć dostęp do tego folderu media, to wystarczy, że tutaj kliknę. Co więcej, e, gdy włączę odtwarzanie jakiegoś medium, czy to obrazka, czy to filmu, zobaczcie, włączyłem, włączę teraz jeszcze raz ten obrazek, to mi się również tutaj wyświetla, o tu jakiś błędzik widzę, bo niebieskie podświetlenie zostało, będę musiał to poprawić, to tutaj również się podświetla na niebiesko, to, co oznacza, że mogę również kliknąć, ale gdzie ja teraz dotrę? Czy do folderu media programu? Nie. No to kliknijmy. Jesteśmy ciekawi. Klikam, proszę bardzo, i dotarłem do folderu, gdzie leży fizycznie ten obrazek na dysku. Czyli gdy teraz sobie, e, słuchajcie, wiecie, bo czasami teraz mam tu mało plików, wy też załóżmy możecie mieć mało plików do testów, ale gdy macie pełno plików, różnych zdjęć, to czasami gdy jest jakieś zdjęcie odtwarzane, to już po chwili nie kojarzycie zaraz, w jakim ono było folderze. No to wtedy wystarczy kliknąć i program was przeniesie do tegoż folderu. Podobnie jest, gdy e, odtworzymy sobie, moi drodzy, e, jakiś nie obrazek, a na przykład film. Proszę bardzo. Wywołujemy filmik.
Uf, słuchajcie, skończyło się, naprawdę.
O, tutaj ja sobie gadam, ściszę tego gościa na ekranie, proszę bardzo, niech za głośno nie gada. I też gdybym nie pamiętał, gdzie on leży, to podjeżdżam sobie kursorem myszki, klikam i proszę bardzo, otwiera mi się folder z tym właśnie filmem, który jest na bieżąco odtwarzany. Wracając do samego interfejsu, tu oczywiście mogę ściszać, mogę zgłaśniać, ale o wiele szybciej, łatwiej jest mi tu kliknąć w mute, czyli wyciszenie, a film dalej jest odtwarzany. Suwaczek sobie leci. Jak widzicie, mogę przeszukiwać ten film w ten sposób. Nawet, jeszcze raz, może się powtarzam czasami, nawet przy długich filmach pełnometrażowych również to przewijanie działa i powinno działać w miarę doskonale. Cóż, moi drodzy, zobaczmy teraz, skoro tu jest dłuższy film, jak działa przesuwanie o, o jedną ramkę czy o większe skoki czasowe. Zobaczcie, jest film zapauzowany. Nie, zapauzujmy film. I teraz zauważcie, że jesteśmy na bieżącym czasie, tu też się podświetla na czerwono, łapka się pojawia, to znaczy, że też można kliknąć, ale ja tu Wam na razie nie będę podpowiadał o tej, o, o tej funkcjonalności, to jest dosyć ciekawe, związane z tak zwanym Hydro Media Studio, ale o tym później, o tym w innej części instrukcji. Natomiast tutaj zobaczcie, mogę przewijać się o jedną klatkę w lewo i proszę bardzo, gdy jest obraz w miarę statyczny, to nawet nie widzimy, że coś się przewija, ale widzimy, obserwując bieżący czas, widać, że się przewijają pojedyncze klatki. Niestety na obrazie, jak, jeśli nie mamy dynamicznych zmian, to nic nie zobaczymy. Mówiłem Wam, że można wcisnąć przycisk Shift i wciskając przycisk w lewo, zobaczcie, że teraz nam skacze z shiftem, z, z shiftem lewym, powinno skakać o kilka, chyba o pięć klatek, ale mogę wcisnąć przycisk Ctrl i będzie mi skakało o większą liczbę, o, o, o całą sekundę. Zobaczcie, widzicie? trzydzieści trzy, trzydzieści dwa, teraz będzie trzydzieści jeden, ale mogę wcisnąć Ctrl Shift razem. To będzie skakało jeszcze o większe odcinki czasowe. Teraz już wyraźnie widać, jak porusza się to na ekranie. Można jeszcze kliknąć sam lewy przycisk Alt. I teraz przy przechodzeniu, zobaczcie, dziesięć, teraz mi chyba o pięć sekund cofa, albo oczywiście tak samo o pięć sekund do przodu.
I nie pamiętam, chyba jeszcze można wcisnąć kontrol Alt, to będzie przewijało o dziesięć, któraś kombinacja o dziesięć sekund całe, nawet chyba prawy Alt można nacisnąć, przepraszam. Tak, prawy Alt przewija o jeszcze większą liczbę. Wciśnięty prawy Alt i klikanie myszką w te przewijanie. Chodzi o to, żeby można było przewijać albo dokładnie co ramkę, albo co kilka ramek, albo co sekundę, albo co pięć sekund i tak dalej. To sobie możecie popróbować i pobawić, to odnośnie tej części interfejsu. Zawsze, gdy chcecie sprawdzić, jaką długość ma jakiś film w sekundach, to rzeczywiście wystarczy go otworzyć. Proszę bardzo, wezmę tu jakiś inny filmik, na przykład ten M P cztery i proszę bardzo, widzimy, że ten ma dwie minuty pięćdziesiąt dziewięć sekund.
Już jestem. A zatem muszę tutaj w tym Windowsie, widzicie aplikację, tu mam niedużo akurat aplikacji, ale normalnie aplikacje, które działały pod Windowsem dziesięć, działają pod Windowsem jedenaście, proszę bardzo.
Tak na szybko do, do sprawdzenia. Oczywiście można to też sprawdzać we właściwościach pliku i tak dalej, ale proszę bardzo, jest filmik, chcę go wyciszyć, wyciszam. Myślę, że ta część, tu też mogę oczywiście znowu kliknąć, żeby go pobrać, znaczy pobrać, otworzyć folder, w którym on leży i myślę, że ta część interfejsu nie sprawia Wam problemu, a wiem też, że niektórzy już odkryli kilka dodatkowych właściwości. Jest tutaj troszkę skrótów różnych, ale może Wam opowiem o kółeczku myszki, które potrafi robić dosyć ciekawe rzeczy. Otóż zobaczcie, może w tym celu jeszcze raz go specjalnie wystartuję. Jak wiecie, można uruchamiać program albo tędy, albo już pokazywałem Wam w innej lekcji, można sobie taki program, nie pro, program, tylko film, można sobie film na przykład, wejdźmy sobie do filmów, stąd włączyć, przeciągnąć na ekran, proszę bardzo. I teraz mamy film. Chcielibyśmy przeskoczyć do następnego filmu. Tu często w interfejsach bywają, bywają, moi drodzy, przyciski do następny, następny. Mnie czasami denerwuje to klikanie, denerwowało zawsze klikanie następny, następny. Wolałbym mieć kółeczko myszki, które będzie mi przeskakiwało pomiędzy filmami. Widzicie, pierwszy film jest ten tutaj niebieski, drugi z takim zestawem A T B, trzeci taki. Zobaczcie, przeciągam teraz kółeczkiem myszki, przekręcam je, je do siebie. Uwaga! Wskoczył mi następny film, a teraz od siebie kręcę kółeczkiem myszki, poprzedni. I zobaczcie, jak pięknie, płynnie, rewelacyjnie przenoszę się pomiędzy filmami. Widzicie to? A ponieważ jest to program, który pozwala, zobaczcie, doszedłem do ostatniego tutaj filmu i on je ładnie przewija według kolejności, która jest ustawiona tak jakby tutaj domyślnie w eksploratorze Windows. A co się stanie, gdy jeszcze raz przekręcę myszką do siebie? Uwaga, wskoczy mi znowu pierwszy, a gdy od siebie, to znowu ostatni z tego folderu. Dosyć fajna funkcjonalność. No dobrze, a co się stanie, kiedy wejdę w obrazy? To samo, zobaczcie, przeciągam sobie obrazek teraz, ten E S P trzydzieści dwa i kręcąc kółecz-, kółeczkiem myszki do siebie, proszę bardzo, przesuwam się po wszystkich kolejnych obrazkach. Tak samo, gdy przejdę na początek, to w końcu mi się to przewija w kółko w tym samym folderze. Ale pewnie jesteście ciekawi, co się stanie, kiedy jednak będą obrazy i filmy. Czy damy radę teraz przewijać kółeczkiem? Uwaga.
Teraz to źle zrobiłem, bo kliknąłem w to, a miałem przeciągnąć. Można, ja tu mam skojarzenia włączone, ale o tym kiedy indziej Wam opowiem. I teraz uwaga, gdy, uwaga, gdy przeciągnę kółkiem myszki do siebie, powinien mi się odtworzyć ten filmik. Odtworzył się, proszę bardzo. Następny, znowu przyciskiem, nawet w trakcie trwania filmu, jak przesuwam kółeczkiem myszki, to przerywa się film i odtwarza się następne medium. Nieważne, że to jest obrazek. Teraz znowu film, teraz znowu film, teraz obrazek, teraz znowu film, kolejny film, kolejny film, yy, kolejny film, teraz obrazek, widzicie? I mogę sobie tak przewijać i to pięknie działa. Ja tu nie mam nawet bardzo szybkiego komputera, a kółeczko myszki działa tutaj w sposób, no, jak dla mnie rewelacyjny. Dajcie mi znać, co wy o tym sądzicie. Dobrze, mógłbym jeszcze długo opowiadać, ale miałem poruszyć w dzisiejszym odcinku instrukcji podstawowy interfejs, jakby tylko związany z odtwarzaniem mediów, a co do tych pozostałych przycisków, szczególnie co do menu, no to na pewno opowiem w osobnym filmie, ale zobaczycie, że to nie jest wszystko w tym programie, dlatego że istnieją jeszcze tak zwane skróty klawiszowe, za pomocą których można robić arcyciekawe rzeczy w tym programie. Myślę, że do nich sami nie dojdziecie bez instrukcji. Ta instrukcja będzie, mam nadzieję, później również w formie pisanej. Postaram się ją przygotować, ale na razie to jest instrukcja w postaci krótkich filmików właśnie, żeby zapoznać się z pewnymi częściami tego całego projektu. To by było dzisiaj na tyle. Zapraszam Was do testów i oczywiście gdyby coś było nie tak, to piszcie proszę na maila team małpa atnel kropka p l. Gdy chcecie zgłosić jakieś uwagi, problemy, no to oczywiście piszcie w temacie wiadomości fix spacja Hydro Player. I uwaga, bo już kilka osób, ale chyba tylko ze dwie, zgłosiły mi problem, że zniknął tutaj im napis full test only, a pojawił się niestety czerwony napis demo, czyli to jest, niektórzy się zdenerwowali, że wtedy się wyświetliła jakaś reklama, że demo, że coś. Słuchajcie, ja na siłę nie wciskam nikomu reklamy. To ma być full test only, który ma działać dużo dłużej niż miesiąc czasu. Możecie się bawić najwyższą wersją ultra. Ale skoro beta wersja, no to proszę Was, liczcie się z tym, że mogą wystąpić błędy. Mówiłem Wam gdzieś na początku w którymś filmiku, żeby nie próbować odpalać programu co chwilę z innego folderu, bo między innymi to powoduje, jeszcze z nieznanych dla mnie powodów, że program nagle przełącza się w tryb demo. I co gorsze, na dzień dzisiejszy nie mam na to lekarstwa, żeby na przykład zrobić aktualizację i Wam to naprawić. Jak już Wam się niektórym osobom przełączy to w tryb demo, to koniec. Nie zmienię tego. Będziecie albo mogli jakoś przeżyć i testować to w trybie demo, albo będziecie mogli poczekać na zakończenie akcji, żeby sprawdzić dopiero wtedy przy jakiejś tam cenie inwestorskiej, przy Oczywiście ja tu oczywiście mówię to w tym momencie te rzeczy, bo gdy kręcę jeszcze tę część instrukcji, to jeszcze nie nastąpiła akcja inwestorska, więc jeśli oglądasz to już rok czasu po akcji inwestorskiej, no to po prostu możesz kupić którąś licencję. Dobra, to by było na tyle. Proszę o wyrozumiałość, a za wszelkie problemy ja przepraszam. Tak samo jak mi zgłaszacie, że jeszcze tak na koniec już tylko powiem tej części, że program jest po angielsku wszędzie. No rzeczywiście jest po angielsku. Niestety mam taki wymóg, że gdy zaczynam wersję beta, ona musi być w języku angielskim. Dlaczego? Dlatego, że o wiele łatwiej później mi, gdy program już jest przynajmniej skończony, gdy wyjdę z tej wersji beta do wersji już pierwszej normalnej, to mogę zrobić tak zwaną, popracować nad tak zwaną lokalizacją, czyli dodaniem języków. Oczywiście mówię w liczbie mnogiej, a będzie to dodanie jednego języka polskiego i gdzieś będzie jakiś przycisk w menu, czy gdzieś, że będziecie mogli sobie przełączać program na wersję polską i angielską. Jeśli jesteście bardzo źli na mnie, że nie zacząłem jednak od wersji polskiej, ale tłumaczę, że nie mogę, to bardzo mi przykro, przepraszam, trudno, poczekajcie, aż skończy się wersja beta testów. Aczkolwiek nawet gdyby Wam się przełączył w wersję demo, to zapraszam do testowania, bo myślę, że mm, warto poznać wszystkie tajniki, sztuczki i kruczki tego programu i jego możliwości, które są ogromne, a idziemy małymi, małymi kroczkami. To by było dzisiaj na tyle. Miała być krótka lekcja, a widzę, że po czasie, że już wyszło dwadzieścia trzy minuty. Jest to jedna z dłuższych, no ale czym dalej w las, tym wiecie, więcej rzeczy do omówienia. W kolejnej lekcji omówimy sobie te trzy niepozorne przyciski, plus ten jeden przycisk tutaj na dole menu. Jak już się zorientowaliście, jest to menu, ale nie jest to jedyny przycisk menu. To by było na tyle, moi drodzy. Hej, zapraszam do testów. Na razie.